Bierz od życia podwójnie. W Fortis Banku i Dominet Banku zarobisz na lokacie aż dziewięć procent, a dodatkowo możesz wygrać drugie tyle. Zadzwoń zero osiemset jeden trzysta dwadzieścia dwa trzysta dwadzieścia dwa.
Żeby mieć udane święta, lepiej zawczasu wszystko dokładnie dogadać. Dlatego w Orange dostajesz dwieście procent gratis za doładowania we wszystkich ofertach na kartę. Dodatkowo w tym roku ze starterem Orange Pop dostajesz pięćdziesiąt procent ekstra, czyli nawet sto pięćdziesiąt złotych w prezencie. Wybierz Orange Pop. Zapraszamy do punktów sprzedaży.
To znowu on, ciknący katar. Zamęczy twój nos. Chusteczki? Zapomnij. Uważaj, jeszcze przejdzie na dzieci. Wszędzie za tobą łazi i ludzi odstrasza. Masz dość, ale po nim wszystko spływa.
Nie męcz się, weź acatar acti-tabs. Wysuszy ci ten katar.
Acatar w tabletkach obkurcza śluzówkę nosa, eliminując cieknący katar. Tabletki Acatar. Na cieknący katar. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Tefal przedstawia Vita Cuisine, parowar, w którym przygotujesz pyszne potrawy pełne witamin, dzięki szybszemu gotowaniu. Tefal, żyj z pomysłem.
Kiedy Paweł był mały, nauczył się słowa i odtąd zawsze je powtarzał. Zaczęło to wymykać się spod kontroli. Pewnego dnia poszedł do specjalisty.
Ciastko! Karmel! Czekolada!
Najważniejsze to kogoś spotkać. Wtedy zaczyna się zabawa. Twix. Karmel, ciastko i czekolada. Twixnijmy to razem.
Now it's time, it's time to fly. Now it's time to answer why. No more
Nie chcesz długo czekać na zyski?
just try.
Skończ z długimi lokatami. Wybierz szybką, trzymiesięczną lokatę i uczciwe osiem procent. Bez ukrytych warunków, opłat i progów. Uczciwe i bezpieczne osiem procent. Tylko na szybko zarabiającej lokacie w Banku Zachodnim W B K.
Każdy klient jest taki sam, dopóki nie porozmawia z doradcą vobis. A gdy doradca będzie miał już pełny obraz, idealnie dopasuje komputer do Twoich potrzeb.
Mam coś. Idealnie dla pana.
Dla taty, wielbiciela gier, melomana, amatora fotografii, doradcy vobis polecają multimedialne centrum rozrywki. H P Pavilion D V pięć. Vobis.
Kiedy dopadnie cię wyjątkowo ostry ból gardła, sięgnij po Strepsils Intensive. Tylko Strepsils Intensive zawiera unikalny składnik flurbiprofen, który szybko usuwa ból gardła i na długo likwiduje stan zapalny, byś mógł znów cieszyć się życiem. Strepsils Intensive. W praktyce nic nie działa dłużej. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Pieniądze raz, dwa? Czemu nie? Weź Max pożyczkę z mini ratą w P K O B P. Gotówkę możesz dostać szybko i wydać na co tylko chcesz. Wejdź do najbliższego oddziału lub na stronę w w w kropka p k o b p kropka p l i sprawdź nasze atrakcyjne oprocentowanie. Teraz Twoje świąteczne marzenia mogą spełnić się naprawdę szybko. Max pożyczka mini rata. Pieniądze na święta raz, dwa. P K O Bank Polski. Blisko Ciebie.
Obniżyliśmy stawki do wszystkich sieci. Sprawdź nową ofertę dla firm w Orange.
Normalny człowiek tak lubi się w weekend zabawić, zwłaszcza nocą. To idziemy wówczas do Tesco, nakupujemy się wszystkich zabawek dwadzieścia procent taniej, a rano oddajemy dziecku. Tesco, wszystkiego dobrego.
Dziękuję. Opłaca się.
Panie Piotrze, opłaca się! Naprawdę się opłaca!
Aż dziewięć procent na czteromiesięcznej lokacie.
W Getin Banku wszystkim się opłaca.
Tato, lek przeciwbólowy przy twoim nadciśnieniu?
Córciu, przecież to apap. Nie zmienia ciśnienia. Mogę go brać nawet z moimi lekami.
apap w trosce o twoje bezpieczeństwo. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. apap także w dużym ekonomicznym opakowaniu. Zapłać mniej, a za resztę możesz sprawić przyjemność bliskim.
Niewielu ludzi na świecie miało do tej pory takie przywileje, jakie teraz ma posiadacz konta osobistego w Alior Banku. Wystarczy, że wymienię. Wszystkie bankomaty w Polsce i na świecie całkowicie bez opłat. Oraz lokatę nocną, na której każdej nocy połowa środków z konta pracuje i zarabia jedenaście procent w skali roku. A to wszystko bez opłat za prowadzenie konta.
Alior Bank. Wyższa kultura bankowości.